Witam na kolejnym odcinku, tutaj jest Recycling Simulator. Zaczynamy od razu od targowania się. Za chwilę wyjeżdżamy tutaj do roboty. Tu jest dużo metalu, widzę, że tak... Bo trochę lipa z hajsem, jak widzicie, stać mnie jeszcze na ten jeden. I już tak zbytnio pieniędzy nie ma. No już, to już nie moja wina. Oj, nawet mnie nie stać na 100. Zobaczmy, co tu mamy. Targuj się. Kolejne. Na 3 dni. Dobra. Akceptuj. Tak trochę mało, więc 350 będzie git moim zdaniem. Ech. 300, dajmy 20. Powinien się już zgodzić. Dobra, akceptuj. Tutaj mamy trociny. Targuj się. Dajmy 370. Powinien się zgodzić. Dobra, akceptuj. I mamy kontraktów, a kontraktów. A tak niezbyt mamy co do produkcji. Więc musimy iść. Czemu się nie włączyło? Hello? Może że coś jest trochę za mało. To można poprzerzucać. Ale dobra, bo to mamy jeszcze kilka dni, a na niektóre tutaj zbierania już nie mamy aż tak fajnie, więc szybko robimy te zbierania i się widzimy za chwilę, jak już będziemy mieć materiał na sprzedaż. No nie wiem, no kolejna lokacja nie na 100%, bo nie wiem, gdzie jest ostatni. A tu leży. Nie mogę znaleźć tego ostatniego, więc do kolejnej lokacji za chwilę pojedziemy. Tylko najpierw trzeba rozpakować. Dobra, mamy kolejną lokalizację identyczną, więc to jest nawet zbytnio nie ma co przedłużać. No i ostatnie śmieci zapakowaliśmy i znowu możemy wrócić do fabryki. No tutaj szybkie rozpakowywanie. Czy oni by mogli być przezroczyści? To też by było lepiej.
Tutaj brakuje nam plastiku. Plastiku najwięcej, którego nie mamy. Prasowany plastik, papier. Papier mamy 15 kilo, więc troszeczkę tylko zabraknie. A to można zawsze wrzucić. Znaczy, że następną lokację trochę zawiera tego. Ten, a zwłaszcza, że tu jeszcze nie posortował. Więc jedziemy do kolejnej lokalizacji, tam gdzie jest głównie metal, więc pewnie na port, tak. Więc się widzimy za chwilę. No tutaj tego się nie spodziewałem, że będzie trzeba jakieś parkury robić. Dlatego ta mapa jest taka strasznie, nie że słaba, tylko słabo intuicyjna. Trzeba jednak się domyślić, żeby tutaj wskoczyć na dach, zamiast łazić i szukać tego na dole. A pełny. Już się bałem, że tam utknie. Żeby był problem. Ale no. Szybki już koniec praktycznie. Jakieś pudełka, te co nie mogę zabrać do wora. No już gotowy będzie za chwilę. Więc się widzimy, jak już będę rozpakowywał. A i tu potrzeba mu jeszcze. No to szkoda, bo tam pewnie by była jakaś magiczna niespodzianka, która by mega dużo dała, ale no niestety nie mamy łomu jeszcze. I gdzieś metal zostawiłem tu. Niestety musimy worek dodatkowy dorobić, ale już wracam do fabryki i jesteśmy gotowi do rozpakowywania, a tu nawet bez cięcia. Myślałem, że będzie cięcie pomiędzy tym, jak i tutaj dokończamy, a tak wyszło, że jednak nie. A więc to nawet mimo, że dobrze. To przy okazji idziemy zrobić to z papierem. Po plastiku potrzebujemy 60 kilo. Tu już nic nie robi, więc sortuj odpady. Zamykamy. Już na razie nigdzie nie możemy jechać, więc idziemy zobaczyć, jak tam oferty chyba wszystkie zaakceptowaliśmy. Oferty Zoom, a nie jest jeszcze jedna, która się wkurzyła, więc tak już niezbyt. A musimy dzisiaj jakiś kontrakt zrobić, bo będzie lipa. Ty mamy. Czekają. Dobra, posortował. Co tu jeszcze? Posortował. Papier już będziemy mieć zrobione, więc będzie hajs. Trociny jeszcze nie. Najprawdopodobniej. Ta zabraknie. Nie.
Zabraknie jednego kilo. Chyba że tu jest w tym. 31. Tutaj kolejne. Plastiku nie mamy. Niestety. Tutaj mamy 26, o 10 więcej kilo. Włącz. I niech się robi. Chyba że stąd będę sięgał do magazynu. Ta, sięgam. To co, no to przerzucam do magazynu. A tam dalej bym przerzucił. Bo to jest dwa razy szybciej niż tak normalnie wózkiem by się męczył. A tu sobie można miejsce zrobić. Pięknie. Więc szybko tutaj powinniśmy ogarnąć hajs. Chociaż na to tutaj kruszarkę do szkła, bo w końcu szkło trzeba się zacząć pozbywać. Bo ono mi do niczego jest niepotrzebne. A się tylko gromadzi. A więc tutaj szybko przerzucamy. Tym bardziej metal też się zacznie za chwilę gromadzić w dużych ilościach. Dobra, trociny mamy. I papier mamy, więc myślę, że jest git. Kontrakty przyjęte. Dostawa. Piąty poziom. Nowe obszary, zbierać śmieci. O! Plus nowa firma. Metal Income. Dobra, przyjęte tutaj nie możemy nic, ale możemy, papier wysłaliśmy. Więc tutaj możemy teraz dostawa. I mamy kolejne tutaj rzeczy. O co chodzi z zbieraczem śmieci? Co on ze mną zbiera? Załóżmy tego zwolnimy, tak. A siódmy poziom, no to chyba, że mogę. Nie. Nie wiem, o co chodzi, że mi się odblokowało zbierać śmieci. Ale to nieważne. Na maszynę mnie jeszcze nie stać. Oferty złomu. To akceptujemy za to 105. Jeszcze tam sobie pojedziemy. Tak patrzę, myślę.
Ulepsz magazyn, to myślę, że na razie nie, tego niepotrzebne będzie. A więc jedziemy do ostatniej lokacji dzisiaj. Chociaż trochę pozbierać tych odpadków. Szczerze widzę, że ich jest dużo. No to przy okazji trzeba użyć wytrychu, no to może się nauczę w końcu jak... O, przy okazji widzicie, jak łatwo zgarnąć dużo hajsu. Wszystko? Wszystko. No, $300. Jak za to, że na tyle wydałem za wytrych, więc naprawdę już jestem na plus. Tutaj wszystko. To jeszcze z przodu. Już będziemy mieli zaliczone kolejną miejscówkę ze złomem i tutaj z odpadkami wszelakimi. Nie, przepraszam, jeszcze tu. I jeszcze gdzieś powinno być coś. To ja sobie tego poszukam. Chciałem już skipować dzień, ale z tego co widzę, to nie mogę znowu znaleźć jednej rzeczy. Pewnie to będzie gdzieś tu. Nie, tu nie. Tu też nie. O, tu się ukryło. O, jakoś nie mogłem zejść, bo krzesło blokowało. Wrzucamy. I kolejna miejscówka zaliczona. Jeszcze niech rozpakują. I wtedy możemy skipnąć już do kolejnego dnia. Oczywiście wiadomo, przecież ci pracownicy nie mogą być przezroczyści, tylko muszę mnie irytować. No nie wiem, no. Idę skipnąć dzień do kolejnego. Oby fajne były transakcje. Powinniśmy być na plus, fajne. Tutaj kaska wpadła. Jak coś, to ja te wszystkie odcinki nagrywam jeden po drugim, więc komentarze to nie będzie nigdy pewnie na odcinku. Jak czytam. Tutaj nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Tutaj mamy te. Targuj się. 500. Bo na razie nie mamy nic z papierem, więc on się by tylko zgromadził i by nic z tego nie było. No, potrzebujemy tego plastiku, znaczy plastiku tej maszyny do Szkła 80. Żeby szybko zaakceptował. Jedziemy. Bo tak trochę mało czasu się zostało. Targuj się. Tu będzie dużo papieru, to fajnie. Fajnie, fajnie. Wyślij 100. Dobra. Trzeba zaoszczędzić zawsze na wszystkim, co się da. Ze 100. No i klasa. I ostatnie. Trzeba zawsze wszystko robić, bo potem problemy ze wszystkim będą. Jak nie tego. Jak nie zrobimy. Ale to już w następnym odcinku, albo poza zrobię te wszystkie rzeczy. Już w następnym będziemy już odbierać rzeczy i będziemy kontynuować jakby fabułę. A więc do zobaczenia, do następnego.